Dzień za dniem, witamy po dłuższej, przyznam się bez bicia, że z mojej winy przerwie. Łukasz Szymczyk.
Wojciech Żegolewski.
Powiem wam tylko tyle a propos przyczyn tej przerwy. Dbajcie o siebie, bo was może pozamiatać z planszy. No ale właśnie, dzisiaj będziemy zamiatali. Dzisiaj będą opowieści pełne grozy, opowieści dziwnej treści, ale być bynajmniej nie z Archiwum X.
Słuchajcie, yy, czy boicie się ciemności? Nie wiem, Wojtek, ty się boisz ciemności?
Bardzo.
Wiesz co, przyszło mi do głowy, że yy, pozbieramy takie historie i zasłyszane, i od znajomych, i w ogóle związane z rzeczami, które się podobno przytrafiły. To, to są takie rzeczy paranormalne, tak to można nazwać. Takie jakby, nie wiem, czy to intuicja, czy, czy może coś, ale niektórzy twierdzą, że coś słyszeli, widzieli, albo ten. Masz takie opowieści, słyszałeś o takich?
Bardzo wiele. Bardzo wiele. Zastanawiam się, od której zacząć. Chyba najlepszą zostawię na koniec. Ja mam tak w życiu, że zawsze sobie nawet na talerzu, jak coś jem, to to najlepsze zostawiam na koniec, tak? Z jajka sadzonego najpierw białka, a na końcu żółtko. Więc odpowieść o moim dziadku zostawię na sam koniec, a zacznę o takiej opowieści o sile miłości, która może nie jest dziwna, ale jest w swoim pięknie przerażająca. Aczkolwiek, czy, czy to jest piękne? No, wszystko zależy od punktu widzenia. Starsze małżeństwo, dziadkowie mojej byłej sympatii z bardzo zamierzchłej przeszłości. Babcia umarła. Dziadek ten okres od dnia jej śmierci do dnia jej pogrzebu no, przeżył jak zombie. Po prostu żył, bo żył, ale na, na tym, na tym koniec. Przeszedł pogrzeb, przyszła stypa, usiadł dziadek na czole stołu, podali rosół, czy tam jakąś zupę, jak to na stypie. I dziadek tylko na wszystkich popatrzył i powiedział: wiecie co, ja już nie mam po co żyć. No i zakończył żywot.
W tym samym momencie?
W tym samym momencie, w dniu pogrzebu swojej żony, przeżyli razem ponad pięćdziesiąt lat.
Ale zaczekałem przy tym stole, czy poszedł się położyć, czy jak?
Nie. Mm, jejku, żeby nikt nie, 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 nie posądzał o, o e, śmianie się z takich rzeczy, ale no, no dziadek zanurkował w rosole. Po prostu przybił gwoździa, jak to się mówi popularnie, e, zmarł na stypie po własnej żonie.
Generalnie ja wierzę w takie rzeczy, że można z tęsknoty albo jakby nawet z miłości umrzeć. Zresztą sami mamy taki przykład gdzieś tam w, w, pośród znajomych. E, też było małżeństwo, które nie miało dzieci. E, bardzo dobrze, że prosperowali, byli dosyć majętni, także no, było całkiem spoko. Jedyne, jedyne, czego nie mieli, to nie mieli dzieci. No ale pogodzili się jakoś z tym, bo nie mogli ich mieć. E, mieli pieska, traktowali go jak własne dziecko, karmili szynką i w ogóle słodyczami. To nie jest dobre <laughs> podobno, no ale, ale tak robili. E, I pewnego dnia się okazało, że ten pan ma e, raka jelita, żołądka, w ogóle no, w bardzo złym stanie jest. Facet sto czterdzieści kilo w miesiąc po prostu był chudy jak trzcina. E, jego żonie nic nie było. I wyobraź sobie, że ona z tego wszystkiego, z jakby przejęcia zachorowała i umarła jeszcze przed nim. No tak tęskniła, tak się bała tego, że zostanie sama i, i tego wszystkiego, że stary odeszła przed nim. Powiedz mi, jak to jest? <laughs> Bo to mnie trochę przeraża, nie? Znaczy wiadomo, ja bym też, jakbym miał wybierać, kto pierwszy umrze, ja czy moja żona, <laughs> to wolałbym pierwszy, nie?
<laughs>
Tak jeszcze znienacka, ale no...
A, no, bo się nagrywa, to tak mówisz.
O nie, no co ty, stary. E, nie wiesz, jak, jakbyś to wszystko przeżył. Poza tym, no, ja, ja jestem zwierzęciem stadnym.
To prawda.
Ja lubię obcować z ludźmi. E, oczywiście jak jest w miarę cicho. Nie jak masz trójkę dzieci małych, ale, ale tak. E, ogólnie bardzo, więc sobie nie wyobrażam, żebym sam... Zresztą przez pewien czas mieszkałem sam. Jakieś trzy miesiące i myślałem, stary, że dostanę na, na mózg. W to wieczorami siadałem przy jakimś Skype'ie, przy czymś, przy telefonie, bo jeszcze wtedy tak nie było tej telefonii komórkowej, ale siadałem z kimś, się łączyłem przez e, Skype'a czy coś i rozmawiałem, bo, bo mi potrzebne było grono i nasza klasa, <laughs> jak to, to już wszystko nie istnieje.
Gadu, gadu. Grono. <laughs> Nasza klasa.
Natomiast jeżeli chodzi o takie historie, to ja mam jedną taką, którą zawsze jak opowiadam, e, to mam ciary wszędzie, ponieważ ta historia została mi opowiedziana przez dwie osoby, znaczy byłem małżeństwo. To małżeństwo wzięło rozwód e, i słyszałem z, z ust jednej osoby, po czym po jakimś czasie, kiedy oni już nie byli razem, zapytałem o tą historię tą drugą stronę i ta strona z drobnymi detalami, szczegółami opowiedziała mi tą historię tak samo, więc ja całkowicie jakby no wierzę, że coś się musiało wydarzyć. Historia jest taka, że młode małżeństwo przeprowadziło się na nowe mieszkanie, bardzo się tym mieszkaniem cieszyli, jak to młode małżeństwo. Wzięli i zorganizowali imprezę, taką parapetówę, coś ala, wiesz, jak to wygląda. Ale że pani domu była zawsze taką, wiesz, perfekcyjną pani domu i po, zawsze sprzątała po takich imprezach, choćby nie wiadomo w jakim stanie była i w ogóle. Ale tego jednego dnia po tej imprezie postanowiła, że nie, już nie mam siły, jest późno naprawdę w nocy, zostawmy to na jutro, pójdziemy spać. No i małżeństwo położyło się do łóżka. No i mija jakiś czas, żona tak leży i nagle słyszy, albo jej się wydaje, że słyszy. Wiecie, jak to w starych kamienicach było, takie mieszkania były przechodne, że wchodziło się przez kuchnię, potem się wchodziło z kuchni do pokoju jednego, potem do drugiego.
Mhm. Tak, tak, tak.
Oni dokładnie byli na końcu tego mieszkania, w tym trzecim pokoju, czy w trzecim pomieszczeniu, w drugim pokoju i usłyszała, że z klatki schodowej ktoś otwiera drzwi, wchodzi do mieszkania, drzwi się zamykają, słyszy takie Kroki, tupanie. Ktoś przychodzi z tej kuchni do pokoju, gdzie była impreza.
Przestań, bo mi się włosy wkręcają w te w rękawy.
Stary, wchodzi, no, wchodzi tam, gdzie była impreza, odsuwa fotel, siada ciężko na tym fotelu, tak słychać. I teraz wyobraź sobie, że bierze łyżeczkę i miesza w szklance. Zobaczcie, patrz, stary, potwierdź.
Rany Julek.
Mam
On ma tak zwany gęsiskór. Gęsiskór.
gęsiowiznę.
A, <laughs> gęsiowiznę.
No i ta kobieta leży i tak, taka totalnie przerażona, no bo co jest grane? Nie zamknęliśmy drzwi, ktoś wlazł i, i co się dzieje? Może nam robi kawał sąsiad, bo dobre tam stosunki dosyć z sąsiadami mieli e, z naprzeciwka, więc mówią, może nie zamknęli i ktoś tam przyszedł. No i tak leży i szturcha tego faceta i mówi, ej, a on mówi, ty też to słyszysz? A ona mówi, tak, ale myślałam, że śpisz, ty też słyszysz? A on mówi, no. Więc no, to trzeba sprawdzić. Oświecili światło, zaświecili. No i idą do tego pokoju, tacy wystraszeni, a tam nikogo nie ma, stary.
Drzwi pozamykane.
Drzwi pozamykane do domu dokładnie, nikt nie wejdzie od, od klatki schodowej, więc postanowili, że no chyba za dużo było jakiejś dobroci na imprezie, idą się położyć, nie? Stary, wyobraź sobie, zgasili światło, położyli się, nie mija chwila, drzwi się otwierają, słychać kroki, ktoś ciężko idzie, odsuwa fotel, siada na fotelu, bierze szklankę, a czy łyżkę i miesza w szklance i dzyng, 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 dzyng. Oświecili światło, oczywiście nikogo nie, nie było. Całą noc podobno przy oświeconym świetle siedzieli na tym łóżku i nie spali, bo byli no posrakani w majty totalnie, nie? Ze strachu. No, na drugi dzień poszli, poprosili znajomego księdza, żeby wyświęcił mieszkanie. Ksiądz przyszedł, odprawił tam te rytuały i przeszło. I obydwoje sądzą, słuchajcie, to jest teraz najlepsze, obydwoje twierdzą, że tą osobę, która wchodziła, jak już słyszeli ją drugi raz, to rozpoznali, że to był zmarły dziadek tego faceta, który po, wiecie, po stylu chodzenia, po krokach takich ten, rozpoznali, że, że to niby był on, ten facet, którego już nie ma na tym świecie, nie?
Mhm. Może się chciał tyłu napić.
Może, może był spragniony.
<laughs>
No ale stary, no historia taka, że mówię ci, jak, jak słyszałem i mi ktoś to opowiadał, to trudno mi było y, uwierzyć, że ci ludzie naprawdę zmyślają, nie? Jakoś.
Ja mam taką historię, już teraz będę wjeżdżał ostro na własną rodzinę, bo hamulców przy, przy, przy tym y, absolutnie żadnych nie mam. Mm, miałem sześć albo siedem lat. E, tak okazjonalnie e, pomieszkiwałem z mamą, bo moja mama jeździła, e, no może nie po całym świecie, ale po Europie, bo, bo za P R L-u do, dość się dobrze miała, jeżeli chodzi o, o pracę, bo, bo wyjeżdżała często na kontrakty na Węgry czy tam e, do Czechosłowacji. E, Ale akurat wtedy byłem z mamą, w Gliwicach mieszkaliśmy, no i w nocy, a mieszkała w Wielkiej Płycie, Ktoś zaczął się dobijać do drzwi, ale nie na zasadzie puk, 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 takie tam puk, puk, puk delikatne, czy tam puk, puk, puk. Po prostu takie napierdzielanie się. Moja mama się zerwała, a to tak, nie wiem, mogła być dwudziesta druga, leci do tych drzwi, a tam nikogo. No nic, położyła się. Minęły dwie godziny może, może półtora. Znowu napierdzielanie do drzwi, ale tak z całej pety. Wiesz, ja byłem mały, nie, nie pamiętam już teraz, być może nawet i płakałem ze strachu, ale do, to było dość głośne. Mama biedna zaczęła krzyczeć też ze strachu, no z, z, zerwała się znowu, z kołdrą chyba tam pobiegła do tych drzwi, znowu patrzy tam przez Judasza, nikogo na klatce schodowej nie ma. I tak to trwało do rana. Co godzinę, co półtora ktoś pukał do drzwi. Rano okazało się, bo tą noc żeśmy z mamą nie przyspali zbyt dobrze, więc ja tam jakoś nad ranem zasnąłem, snem sprawiedliwego. Rano jak się obudziłem, to mnie obudził mamy płacz, bo się okazało, że w nocy zginął kuzyn mojej mamy, z którym no byli zżyci jak bracia. Znaczy jak brat z siostrą, jak rodzeństwo.
Jak rodzeństwo.
Zginął na kopalni przez błąd strzałowego. Po prostu chłopa, przepraszam, że tak się wyrażę, rozerwało na kawałki. Jak mama dodała jedno do, do drugiego, wpadła w taką delirę, w taką panikę.
No.
Długo się uspokajała i pamiętam wtedy, że szliśmy do dziadków na piechotę, na, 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 na trynek w Gliwicach i całą drogę przepłakała. Ale to nie tam, że jej łzy ciekły po policzkach, tylko po prostu przeszlochała. Straszne to było. I pamiętam to do dzisiaj. Zwykłe pukanie do drzwi, ale jak się zestawisz z czymś, o czym się dowiedziałeś po kilku godzinach, to...
O, ci powiem, bracie, pff, mocno to było.
Proszę pana, mocne to będzie w drugiej części, na którą was już teraz z Łukaszem zapraszamy. Bądźcie z nami.